Cześć, tutaj Witek z Horror Ziom. Jest oczywiście ze mną też Mauryk. Jak zwykle dyplomatycznie milczy. Słuchajcie, jako że jesteśmy w tak zwanych leśnych klimatach, chciałbym dzisiaj kilka słów powiedzieć na temat tej oto książki. Leśne Ostępy pióra Tomasza Czarnego i Marcina Piotrowskiego. Słuchajcie, jest to naprawdę wartościowa pozycja na naszym rynku. W zasadzie, jak ją zobaczyłem na stronie wydawnictwa Dom Horroru, to stwierdziłem od razu, że muszę ją mieć. Tak samo jak książkę Krystiana Kłomnickiego Odludzie. I dlaczego? Słuchajcie, przede wszystkim pierwszą podstawową zaletą tej książki jest to, że nie jest ona nudna. Od razu dużo się dzieje, nie ma tak zwanych dłużyzn obyczajowych, bardzo charakterystycznych dla prozy Kinga, za co jestem naprawdę wdzięczny autorom. Bo to jest coś, przez co naprawdę ciężko przebrnąć. Druga rzecz, wszystko jest tak, jak powinno być w dobrym slasherze. Dużo seksu, dużo przemocy, przede wszystkim krwi, tak? Jest jakiś morderca, który grasuje. No i oczywiście grupka znajomych, która wybiera się na imprezowanie gdzieś na jakimś wygwizdowie, tak? To jest taka druga zaleta. A trzecia to, że dzieje się to na naszym polskim podwórku, tak? Nasze polskie realia, polski folklor, co jest dla mnie zawsze dużym, dużym plusem. Słuchajcie, no ale nikt ani nic nie jest idealne, dlatego no niestety ta książka ma pewne wady. Otóż, no, ja wiem, że tam powinno być dużo bluzgów, tak? Dużo wulgaryzmów, no ale tutaj trochę to było według mnie przesadzone. Taki język charakterystyczny dla takiej trochę zepsutej, bananowej młodzieży, która no na siłę musi zaistnieć, tak? Dlatego przyklina, zwraca na siebie uwagę. Trochę było tego dla mnie za dużo, więc tutaj taki mały minusik. Słuchajcie, druga rzecz jest taka, że Książka się kończy i pewne wątki zostają nagle ucięte. A fajnie byłoby, jakby jednak tajemnica została wyjaśniona. Przede wszystkim jeżeli chodzi o tego, kto zabija, tak? Kto morduje w taki wyrafinowany, straszny sposób. No ale tu już nie będę spoilerował. Trzeba przeczytać książkę samemu. I tak naprawdę ostateczne moje podsumowanie, taka ostateczna ocena to takie 8,5, prawie 9 na 10. Bo naprawdę jest to wartościowa pozycja na naszym rynku. Warto po to sięgnąć. Z tego względu, że wspieramy nasz polski rynek, tak, naszych polskich wydawców, polskich pisarzy. W myśl, prawda, cudze chwalicie, a swego nie znacie. Bo naprawdę tutaj ci dwaj panowie odwalili kawał dobrej roboty, za co jestem im wdzięczny. No i co ciekawe, no właśnie osadzili całość w naszych polskich realiach. To jest właśnie coś, co zawsze jest dla mnie bardzo dużym plusem. No bo to jest nasza Polska, tak, nasza ojczyzna. I to jest najbliższe mojemu sercu, więc najlepiej mi się to czyta. Książka nie jest długa. I dobrze, ponieważ zbyt długie książki sprawiają, że trochę się człowiek morduje ją czytając, tak? Zwłaszcza u Kinga były takie bardzo, bardzo długie książki, takie rozwleczone do granic możliwości i no po prostu jak w pewnym momencie niektórzy to czytają, to mówią, nie, ja już nie dam rady, po prostu tu się nic nie dzieje, tylko jakieś gadanie, jakieś rozmyślania, taka paplanina. Ja chcę akcji, ja chcę, żeby coś się działo, tak? Żebym mógł wreszcie, nie wiem, poczuć jakąś gęsią skórkę. A tutaj nic. Co innego jest w książce Leśne Ostępy. Ta książka ma w sobie to coś, co trudno określić, ale to właśnie sprawia, że fajnie się ją czyta i warto po nią sięgnąć. Może się trochę powtarzam. Poza tym Dom Horroru Wydawnictwo, które je wydało, to jest takim małym, niszowym wydawnictwem i myślę, że warto ich wspomagać, tak? Kupując właśnie książki, które oni wydają, Bo te wielkie wydawnictwa, one mają rzesze klientów, tak, rzesze wyznawców, wszystko jest fajne, ale te książki, które oni wydają, no nie są zbyt jakoś oryginalne, czy na swój sposób przenikające do naszej wyobraźni. Chociaż może niektóre na pewno są. Słuchajcie, w następnym odcinku opowiem trochę o jednej książce Stephena Kinga, ale nie powiem jeszcze jakiej. I tak naprawdę to byłoby na tyle. Mam prośbę do Was. Jeżeli Wam się podoba, to piszcie komentarze, dajcie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji. Trzymajcie się, hej.